A dzisiaj zobaczycie mój nowy start na świecie hardcore. Dobra, no to zaczynamy. Dobra, jesteśmy. Dalej idziemy. Teraz tylko sobie zrobić jakieś podstawowe rzeczy, abym mógł przynajmniej jakoś zacząć. O, no. Dobra, teraz tak. Zrobię sobie w sumie patyki. Zabijemy, żebyśmy mieli jakieś jedzenie na start, które będziemy mogli wykorzystać. To jest cave. Dobra, no to co, lecimy dalej. To będziemy uratować. Fajnie, że też zdobywamy, bo możemy dodać tekstury do klasycznego i tak, mamy cave'a. Aksolotle będziemy na pewno je łapać, chcemy im zrobić jakieś akwarium na pewno, ale to w późniejszej fazie. Chociaż i tak może będzie nawet szybko, bo chciałbym, żeby te aksolotle miały swój nowy, fajny dom. Okej. Mamy no, potwory. Trzeba na nie uważać. 10 i będziemy gotowi, żeby łapać aksolotle. Okej, dobra. Creeper, wybuchaj, wybuchaj. Uf, creeper. Nie wybuchaj. Mega ryzykowne tutaj tak przebywać sobie. Okej, dobra, nie no. Tutaj również mamy tego cave'a. Okej. No i właśnie o tym mówiłem. No i właśnie o tym mówiłem. Bo muszę mieć... Oho, dobra, okej, no ta, przecież. Dobra. Okej, sobie damy tutaj dwa miejsca, no i teraz przepalamy. To jest tak, że teraz coś będzie przepalać. Ja w tym czasie pójdę. Znaczy nie no, na razie oczywiście sobie zbierzemy ten pierwszy, żeby zrobić tarczę i teraz będziemy mogli się bronić. Jakieś farmy wither szkieletów po węgiel. Więc przydałoby się zrobić. O, akurat tego, czego potrzebowałem. Sigma. Tylko się zakopiemy i możemy dalej kopać. Możemy dalej się zakopamy. I właśnie widzę. U, dobra. Chyba wiem, co już najpierw zrobić. Chyba zrobimy sobie w sumie patyki. No, zrobimy sobie siekierkę. Siekierka, oczywiście. Okej, gdzie tu jesteście? Gdzie wy jesteście, aksolotle? Szukamy.
Nie, nie. Potrzebuję prochu. Proch jest ważny w tej fazie gry. Okej, mamy aksolotla, mamy aksolotla. Pierwszy jest żółty. Jak coś, to mam tekstur paka, żeby one wyglądały tak. Bo normalnie jest tylko różowy i nie ma kolorów na teksturze. Tak więc jakby się ktoś pytał, to to jest tekstur pack. Okej, wracamy, bo przydałoby się zrobić kilo. Na kilo. Okej, boom. Teraz będziemy w stanie kopać... Będziemy w stanie kopać złoto i diamenty, więc ciekawe. Na pewno jeszcze sobie zrobimy jedno wiadro. Jedno wiadro, bo jeszcze zabiję. Ważne, że mamy następnego aksolotla na naszej liście, czyli niebieskiego. Tak szczerze, niebieski jest drugim najlepszym, więc cieszę się, że go mamy. Teraz tylko różowy i jesteśmy już cała droga do szczęścia za nami. Całość żelaza. Zbiera sobie piecyki, crafting. Okej, i teraz chyba zrobimy sobie w sumie jeszcze jedno wiadro. Bo no, jeszcze ten różowy, jeszcze ten różowy i będziemy w raju normalnie. Teraz tylko, żeby on się tu gdzieś pojawił, bo ale za to są diamenty, które również nam się przydadzą, więc gdzieś tam przejdę oczywiście. Tylko po prostu na razie jeszcze chcę zdobyć tego różowego, bo to naprawdę jest bardzo fajny aksolotl, a ja się nie poddam, dopóki go nie zdobędę. Chociaż chyba niestety w tym cave'ie to jednak różowego nie będzie, a to jest... <clears throat> Lecimy kopać. Fajnie, fajnie. Okej, idę tędy. Może tutaj się znajdzie ten wyczekiwany aksolotl różowy. Chwila. Może tutaj oznakować, że zaraz tutaj będą diamenty. Łohohoho, okej. Dobra, to jest akurat mocne. To jest akurat mocne.
Bo jakoś tam bezpiecznie zejść? Bez zginięcia od szkieletów. Okej. Na dół. Chyba możemy już jej nareszcie. Chyba mamy ten start jednak no dosyć dobry. To trzeba przyznać. Nie mówcie mi, że to jest słaby start, bo naprawdę. Mamy axolotle, mamy seta, mamy diamenty jeszcze. I takie pole do popisu. O tu, dobra. Patrzcie, diamenty. Zbierzemy sobie trochę tego golda. Akurat gold jest przydatny, bo możemy go wykorzystać do złotych jabłek, a muszę przyznać, że złote jabłka mogą bardzo dużo przysporzyć mi ochrony, bo nie oszukujmy się, łatwo tutaj zginąć, więc na pewno złote jabłka mi pomogą. Tam jest ten. Co? Tam jest, okej, dobra, mamy tam tego mineshafta. To bardzo dobre, bo możemy zdobyć stamtąd na przykład name tagi, które nam się akurat bardzo przydadzą. Muszę przyznać, name tagi to name tagi, no. Nie oszukasz. Ale na razie nakopmy trochę diamentów. Dobra, też wejście dalsze. Przydałoby się zombiaki, bo potrzebuję jedzenia. A nie mam go w ogóle. Co prawda trochę bardziej się skupiam na diamentach niż na jedzeniu, ale bogatemu zabronisz przecież. Tam pójdę na pewno, bo przyda mi się kalcyt. Kalcyt jest bardzo ładny. W sumie ametyst tu może też trochę nakopię też. Dużo, dużo tego złota, naprawdę. O, już mamy ponad stack, to jest mega mocne. Nie mam żadnego jedzenia. Mam, wiecie co? Pójdziemy sobie dalej. Znajdziemy sobie trochę wody. I przejdziemy sobie na drugą stronę. Przy okazji zabijemy tego zombiaka. Ale to tak starczą, tak wiecie. Testownie. No. Chodź.
Mamy to przy okazji. I więcej złota. W sumie złoto nie jest takie złe. Możemy zrobić najlepsze jedzenie. To na plus. Teraz musimy uważać na te szkielety. Cokolwiek. A dobra, bo to była strzała, okej. Także właśnie muszę uważać. O, dobra, okej. Czyli jednak nie jedno. Więcej, więcej. Nie no, dobra, no to robimy sobie zaraz secika chyba. Diamentowego. Cover me in diamond, co to jest? Ale to jest żyła żelaza. Ja nie mogę, znaleźliśmy żyłę żelaza. Przecież to jest... No jest. Jeszcze takiego startu nigdy fajnego takiego nie miałem. 6. Okej. Yo, 6. Dobra. Jesteśmy chyba ustawieni na życie. No. Co? Mogłem się przez chwilę zbliżyć za bardzo. Dobra, tylko zgarnę diamenta i chyba musimy walczyć. Kopiemy, kopiemy, bo dosłownie chcę stąd wyjść, już chcę stąd wyjść. 50 diamentów. Chciałem się wracać, ale sobie skraftować seta. Więc tak. Jesteśmy. Tutaj mamy wiśniowy biom, tutaj mamy góry. Pięknie, pięknie. Według mnie jestem mega pod wrażeniem. Mamy w ogóle dzień trzeci właśnie. Właśnie dzisiaj jest dzień trzeci, więc ja się z wami żegnam. Siema.